Rozdział pierwszy. Maj tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Początki bywają trudne, choć zazwyczaj są najbardziej spektakularne. Początek to zawiązanie akcji, obietnica ciekawej opowieści. Kurtyna, przyciemnione światło, muzyka. Jeszcze nie wiadomo, co nas czeka. Z bijącym sercem obserwujemy rozwój wydarzeń. Dostrzegam cię pierwszy. To drugi koniec sali, ale mój wzrok pada właśnie na ciebie. Nie mogę go oderwać. Raz, dwa, trzy. Tak, trzeci rząd. To miejsce obok mojego. Jeszcze chwila i przedstawienie się rozpocznie. Przyciemnione światło. Kurtyna. Cisza. Nagle pani szatniarka kładzie dłonie na naszych ramionach i zaprasza nas na scenę. Widzowie są uśmiechnięci, serdeczni. W ich spojrzeniach widzimy dobro. Wcale nie są zaskoczeni. A więc to my zagramy tutaj główne role? To naprawdę ta chwila, teraz? Pojawiają się pierwsi aktorzy. Cudowne napięcie. Trema rozpływa się w powietrzu. Nie rozglądamy się na boki, żeby nic nas nie rozpraszało, nic nie ominęło. Patrzymy sobie prosto w oczy. Widzimy jednak o wiele więcej. Widzimy wszystko, o czym marzyliśmy. Zaczynamy swoje kwestie niepewnie, spłoszeni, nieśmiali. Wszak to nie byle jaka opowieść. Ta historia będzie nasza. My ją napiszemy.